The Last of Us. Przygodowa gra akcji z elementami survival horroru, wyprodukowana przez studio Naughty Dog, a także wydana na konsolę PlayStation przez Sony Computer Entertainment. Premiera tej kultowej już gry odbyła się czternastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w Ameryce Północnej i Europie, a dla ciekawych trzydziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w Japonii. Akcja tej jakże doskonałej gry toczy się w roku dwa tysiące trzydziestym trzecim w postapokaliptycznym Stanach Zjednoczonych. W dwa tysiące trzydziestym trzecim roku minęło już dwadzieścia lat po wybuchu epidemii grzyba. Bohatore, bohaterem gry jest Joel, który postanawia eskortować nastoletnią dziewczynę Ellie do grupy ludzi z organizacji Świetlików, czyli tych złych w tej produkcji. Tytuł ten, wielokrotnie nazywany arcydziełem, uzyskał maksymalną ilość ocen w recenzjach polskich, jak i w zagranicznych magazynów i serwisów zajmujących się wideogamingiem. Gra od studia Naughty Dog była najszybciej sprzedającym się tytułem nowej marki w dziejach konsoli PlayStation i najszybciej sprzedającą produkcją na tą platformę w dwa tysiące trzynastym roku. The Last of Us jest trzecioosobową przygodową grą akcji z elementami survival horroru. Gracz kontroluje Joela, Joela oraz w kilku rozdziałach Ellie, co mi grając się podobało, a wam? Główny bohater posiada niebywałe umiejętności przetrwania, a także dużą wytrwałość i siłę. Gra sprawia we mnie wrażenie, że jest żywa, że wszystko tam może mnie zaskoczyć. Czułem się, że chwila nieuwagi, co widzieliście nieraz, może skończyć się fiaskiem i nagłą śmiercią. Nie tylko gra, sama budowa, panierka wokół gry, to jak jest zbudowana, to jak długo była tworzona, to jak trzyma napięcie, tworzyło naprawdę kozacki efekt. Dialogi w grze, których niekoniecznie musieliśmy słuchać, gdyż trzeba było wcisnąć trójkąt, było bardzo, było bardzo dobrymi ciekawostkami, a co więcej, dowiadywaliśmy się niektórych rzeczy o Joelu, a czasem nawet o Ellie. Joel to smutny ojciec, który stracił córkę. Ellie natomiast to twardo potraktowana przez życie nastolatka, która została ugryziona przez zarażonych. The Last of Us bez wątpienia zasługuje na tytuł arcydzieła. To jest światowy sukces, stworzyć tak doskonałą grę. Podobało się Wam ta produkcja i ta seria na moim kanale? Jeśli tak, to polubcie i zasubujcie mój kanał. The Last of Us.